Wydarzenie historyczne mało znane, ale w ostatnim czasie jest bardzo o nim głośno, mianowicie Obława Augustowska. A czym tak de facto jest? W lipcu 1945 roku doszło do tego, jest to największa powojenna zbrodnia na Polakach. Od 10 do 25 lipca Sowieci rozpoczęli wielką pacyfikację. Udział wzięły oddziały 50. Armii, jednostki 62. Dywizji Wojsk Wewnętrznych NKWD, wspierane przez Polski Urząd Bezpieczeństwa i żołnierzy 1. Praskiego Pułku Piechoty. Wsie w Puszczy Augustowskiej, bo od tego się wzięła nazwa, i okolicach Dąbrowy Białostockiej przez Brzozową, Suchowolę, aż po Kamienną Nową. Otaczano pierścieniem. Mieszkańców wyciągano z domów i aresztowano pod zarzutem kontaktów z partyzantką. 7 tysięcy osób trafiło do obozów filtracyjnych w Augustowie i Suwałkach. Około 600 osób zostało wywiezionych i rozstrzelanych. Tak wynika z depeszy generała Abakumowa. Do dziś nie znamy miejsc ich pochówku. Jeden z najbardziej brutalnych na pewno podczas II wojny światowej. Jest ostatnio bardzo głośno o tym w internecie, więc dlatego o tym nagrywam. To zbrodnia, którą historycy nazywają małym Katyniem, więc wyobraźcie sobie, jak strasznie musiało być. W Gibach stoi pomnik z ponad 500 nazwiskami, a 12 lipca obchodzimy Dzień Pamięci Ofiar tej obławy. To największa sowiecka zbrodnia na Polakach po II wojnie światowej. Nie pozwólmy, żeby została zapomniana.